Dzień dobry, nazywam się Michał Krzynowek i pozdrawiam Państwa z Olsztyna. To właśnie tutaj dzwonicie bądź piszecie, gdy chcecie zakupić swoją polisę na wyjazd do pracy za granicę. Piszecie często i regularnie, tak samo jak dzwonicie z różnymi pytaniami, za co bardzo dziękujemy. I stało się to też właśnie inspiracją do tego, abyśmy zrobili taką nagrywkę jak tę, czyli nagranie z odpowiedziami na najczęściej zadawane pytania. Jeśli ta formuła krótkich filmików się przyjmie, przygotujemy ich dla Państwa więcej, także zapraszam do oglądania i komentowania. Pytanie pierwsze. Czy mając polisę muszę kontaktować się z ubezpieczycielem, czy mogę samodzielnie wybrać najbliższy gabinet, gdzie uzyskam pomoc? Odpowiedź jest bardzo prosta. Infolinia. Będzie to najprostsza opcja, ponieważ załatwi nam pomoc bezkosztową. Pytanie drugie to trochę rozwinięcie pytania pierwszego. Jak wygląda procedura krok po kroku, gdzie zadzwonić, jakie informacje przekazać? Więc zasada jest bardzo prosta. Jeśli naszemu życiu nie zagraża niebezpieczeństwo, to dzwonimy na infolinię. Gdy natomiast by takie niebezpieczeństwo zagrażało naszemu życiu, ratujemy się jakkolwiek, a formalności z ubezpieczycielem będziemy sobie załatwiać w następnej kolejności. Wracając do infolinii, wygląda to w sposób następujący. Każda polisa ma numer centrum alarmowego, tak zwanej infolinii, gdzie dyspozytor przyjmie od nas zgłoszenie i wypyta nas, co tak naprawdę się z nami dzieje, jakiej oczekujemy pomocy i skieruje do nas albo karetkę, albo lekarza, albo umówi nas na konkretne badanie czy leczenie. Jest to opcja najprostsza, ponieważ wszelkie formalności załatwia centrala Ergo Hestii. Kolejne pytanie. Czy otrzymam pomoc w rozmowie z dentystą, gdy mój komunikatywny język obcy nie wystarcza? Tu się powtórzymy, czyli infolinia. To pracownik infolinii zadzwoni w naszym imieniu do placówki medycznej, w tym wypadku do dentysty, i umówi nas na wizytę. Nasz język komunikatywny, on jest czy go nie ma, nie jest tutaj konieczny. Wszelkie formalności załatwi centrala i powiadomi nas w języku oczywiście polskim o tym, gdzie mamy się stawić i o której godzinie. Kolejne pytanie. Czym jest raport medyczny z diagnozą i do czego służy? Pojęciem raportu medycznego z diagnozą posługują się towarzystwa ubezpieczeniowe i służy to tak naprawdę temu, żeby określić stan pacjenta. Jeśli coś nam się wydarzy za granicą i wymagamy hospitalizacji bądź przetrzymania w jakiejś placówce zdrowotnej, to oczekujemy na taki właśnie raport. Raport ten ma wskazać, czy jesteśmy zdolni do bezpiecznego po- powrotu do naszego kraju. A chodzi po prostu o to, że polisa w swoim głównym założeniu ma nam pomóc w nagłej sytuacji, ale zarazem nie przetrzymywać nas za długo za granicą, żeby nie narażać ubezpieczyciela na koszty, więc będziemy wracać do Polski, gdy nasz stan zdrowia na to pozwoli i temu służy właśnie ten raport.